Witajcie. Zachęcam Was, byście zapoznali się z live'em, jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje. Debatujemy nad tym u Tomasza. Tomasz organizuje takie live'y na YouTubie, u siebie na Facebooku. Na Facebooku teraz ostatnio był live jeden, gdzie do rozmowy zaprosił dwóch panów. No i oni wymieniali się swoimi przemyśleniami, co się będzie działo. I teraz też nie możecie na sto procent brać tego, nie? Że a to na sto procent będzie. Nikt na sto procent tak naprawdę nie wie, co będzie. Ale no, daje to do myślenia, tak? Możecie się z tym zapoznać. Wchodzicie na Facebooka, wpisujecie Tom Po, klikacie jego konto i zjeżdżacie w dół. I tam jest taki live podzielony na trzy i to jest ten live. I powiem szczerze, ten live jest naprawdę bardzo dobry, tak? Dużo tam y, informacji padło dla tych ludzi, którzy nie mają pojęcia. No to tak y, dużo tych informacji, po prostu oni to jakoś, jakoś w tym na tym live'ie y, zostało to skompilowane, żeby y, no podsumowane takie, nie? I dlatego ten live był dobry. No i się zastanawiali nad tym, co będzie i tak dalej. I słuchajcie, tam jeden z tych panów, nie wiem, no mówi coś takiego, że, że w lutym będzie reset taki, no bo chodzi o to, że musimy przejść na nowy system, nie wiem, bankowy. Chodzi o to, że te, ten system bankowy musi totalnie zostać wyłączony. Mówi się też o tym, że te pieniądze wszystkie, które my mamy na kontach, że one są jakby nielegalne, że były dodrukowywane pieniądze i tak dalej, że te wszystkie kredyty, to wszystko będzie anulowane, wszystko będzie od początku. Nie wiem, czy też mówią o numerach telefonu, że numery telefonu, że w ogóle jakby będziemy musieli wszystko od nowa. Więc ja nie mówię, że tak będzie, nie. Bo ja, ja nie twierdzę, że tak będzie, ale no warto posłuchać tego live'a. No oni też twierdzą, że, że nie będzie, czy nie będzie dostępu do pieniędzy, do banku. Nie będzie, on tak twierdzi, że nie będzie Nie będzie, że sklepy, że kasy, wszystko będzie wyłączone. Nie, że ta, ta żywność, ona jakby będzie w sklepach, ale nie będzie można jej kupić ze względu na to, że te kasy to wszystko po prostu będzie, mm, no bo nie będzie banków, nie będzie tego systemu płatniczego. I teraz czy się, czy, czy się bać tego i tak dalej, ja nie wiem, czy tak będzie, nie? Oni tak twierdzą, że, że to jest planowane, ale czy ja, ja uważam, że y, nie powinno się czegoś takiego robić ludziom, prawda? Powinno się raczej, jeżeli ktoś robi coś takiego, że zeruje system, tak? I y, to nie zostawia się ludzi na lodzie, tylko po prostu tworzy się nowy system i musi być taki czas, gdzie ludzie muszą przejść na nowy system. Dać czas ludziom przejść na nowy system. Czyli musi być jakiś okres czasu, gdzie jest ten stary system i nowy system, po to, żeby móc po prostu, żeby mieli czas ludzie na przeniesienie się, na tą zmianę, nie? A, a jeżeli dla mnie to jest trochę takie nielogiczne, tak, że no wyłączamy wszystko i, i tak dalej, bo jednak no, ludzie jakieś pojęcie muszą o tym mieć. Więc ja nie twierdzę, że tak będzie. Tylko mówię, że, że, że oni tak debatują i, i mówią, ale to wcale nie musi tak być, bo jeżeli bym podchodziła do tego, tak jak mówię, rozsądnie, faktycznie ten system bankowy, to wszystko y, musi zostać totalnie zlikwidowane, no to trzeba dać jakiś okres czasu ludziom, żeby mogli się przenieść, tak. Czyli przez jakiś czas musi i to, i to istnieć, żeby można było się przenieść. I, i, i to powinno być ogłoszone, powinno się powiedzieć ludziom, słuchajcie, przechodzimy i tak dalej. Tego nie będzie, będzie coś nowego i oni twierdzą, że dostaniemy pieniądze jako odszkodowanie za, ponieważ nasze akty urodzenia zostały jakby przejęte, kra- nastąpiła kradzież tego i jakby to jest jakie, to będzie jakieś odszkodowanie, że my dostaniemy wszyscy odszkodowanie i, i każdy będzie miał, no oni tak twierdzą, że w zależności od wieku Będzie, mm, dostanie takie a takie pieniądze, nie, w zależności od wieku. Em, czyli młodzi dostaną trochę mniej, starsi ludzie więcej, jakoś tak będzie. Mm, ale każdy dostanie te pieniądze. Każdy dostanie konto y, i na tym koncie już będą pieniądze. Mm, ale tak jak mówię, ja nie twierdzę, że oni zrobią to w taki sposób, jak on powiedział, że wszystko wyłączą, że ludzie nie będą mogli pójść do sklepu, zrobić zakupów, tak, bo ym, są ludzie, którzy mają chore osoby, y, chore osoby, którymi się opiekują i to nie może być tak nagle, że nic nie ma, tak, że nie ma dostępu do tego, do tamtego, do apteki, do czegokolwiek. Ma, mamy przecież zwierzęta, które musimy karmić i tak dalej, i tak dalej. Więc ym, nie można tego w taki sposób zrobić, bo no nie wiem, no ludzie by się pozabijali. A, a co z dziećmi, niemowlętami i w ogóle? No, to na pewno będzie tak zrobione, żeby y, w sposób bezpieczny, tak. Myślę, że to będzie trochę przypominało y, plandemię, tak? Ale nawet w tej, w czasie tej plandemii mieliśmy dostęp normalnie do sklepów i, i tak dalej. Myślę, ja mówię, tak jak mi intuicja podpowiada, że to będzie rozsądnie przeprowadzone, że będzie się ogłaszać to, że się to likwiduje i teraz oni będą mówić, instruować, co w zamian, jakby gdzie ludzie mają się mm, ulokować, gdzie ludzie mają się przenieść. I jakiś tam termin, czas dadzą, że trzeba będzie to zrobić. Ludzie to zrobią, przeniosą się do tego nowego systemu. A może na przykład dadzą ludziom w zamian coś i to będzie jakiś okres przejściowy do nowego systemu. Zobaczymy, ale nie siać, nie straszyć ludzi, nie siać paniki. Myślę, że, że to są rozsądni ludzie, że oni wiedzą, jak to zrobić, jak to przeprowadzić. W każdym razie nie można zostawić ludzi tak z niczym, tylko po prostu dać ten czas. Być może to będzie ogłoszone, że macie to, to, to zrobić, bo likwidowany jest ten system I ludzie będą się po prostu przenosić, oni poinstruują, co zrobić. I tam e, na tych kontach e, każdy otrzyma to odszkodowanie, te pieniądze. W każdym razie nie siać paniki, nie mieszać ludziom w głowie, bo tak naprawdę nie wiadomo. Ale nie wiem, ja mam wrażenie, że oni to zrobią rozsądnie, że to nie będzie zamknięcie wszystkiego.